Cześć! Z tej strony Natalia z Wygodnych Zwrotów. Dzisiaj chcę Wam pokazać naszą nową funkcjonalność, czyli moduł przesyłek. Moduł przesyłek pozwoli Wam sprawdzić, ile zwrotów powinno do Was trafić w danym dniu oraz sprawdzić, czy kurier dostarczył wszystkie zwroty. Wszystko za pomocą prostej wyszukiwarki lub skanera, jeśli takim dysponujecie.
Żeby otworzyć odpowiedni widok, przechodzimy z menu głównego do zakładki Odbiór przesyłek. Tutaj widzimy głównie pole, w które wpisujemy numer przesyłki albo go po prostu skanujemy, jeżeli używamy skanera. Poniżej mamy zestaw filtrów, które pozwalają nam określić, jakie przesyłki chcemy wyświetlić. Możemy filtrować na przykład po dacie doręczenia. Domyślnie ustawiona jest data dzisiejsza, ale można ją zmienić, żeby zobaczyć przesyłki z innych dni. Możemy też zawęzić widok do konkretnego przewoźnika, na przykład wybrać tylko przesyłki doręczone przez InPost. Dzięki temu inne paczki nie będą nam się już wyświetlać i nie będą wpływać na statystyki. Teraz wyczyszczę filtry i przejdę do statystyk. Tu widzimy przesyłki, które powinny być doręczone według statusu przewoźnika. Po zeskanowaniu widzimy, czy przesyłki, które kurier oznaczył jako doręczone, faktycznie są w naszych rękach. Jeśli nie, na tej liście zobaczymy, jakich przesyłek nam brakuje. Dla przykładu ustawię datę doręczenia na ósmego maja. Widzimy teraz, że tego dnia doręczone zostały dwie przesyłki. Obie to zwroty. Jedna z nich została już odebrana, druga jeszcze nie. I właśnie ona pojawiła się na liście poniżej. Po prawej stronie widzimy listę przesyłek, które już zostały odebrane. W tym przypadku to jeden z tych zwrotów z ósmego maja. Nawet jeśli odbierzemy przesyłkę w innym dniu, na przykład piętnastego maja, to ona i tak będzie tutaj uwzględniona, bo system wie, że została doręczona wcześniej. Warto też wspomnieć o kolumnie inne przesyłki. To są przesyłki spoza systemu wygodnych zwrotów. One nie wpływają na liczbę oczekiwanych zwrotów, więc nie zaburzają statystyk. Samo skanowanie przesyłki jest bardzo proste. Wystarczy wpisać lub zeskanować numer w polu u góry i zatwierdzić. Przesyłka pojawi się wtedy na liście odebranych. Jeśli odbierzemy wszystkie przesyłki, to lista po lewej stanie się pusta, a w statystykach zobaczymy, że wszystkie przesyłki zostały odebrane. Na koniec mamy jeszcze historię odbiorów. Tutaj możemy przejrzeć wszystkie przesyłki, które zostały zeskanowane i odebrane w trybie skanowania. Możemy filtrować je po dacie, na przykład wybrać dzisiejszy dzień i sprawdzić, co zostało odebrane. Filtry pozwalają nam też zawęzić wyniki do samych zwrotów, wybrać konkretnego przewoźnika albo wyszukać po numerze zamówienia czy numerze przesyłki.
I to już wszystko. Moduł przesyłek to małe usprawnienie, ale robi dużą różnicę. Przetestuj go u siebie i sprawdź, jak poprawi Twoją codzienną pracę ze zwrotami. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.